Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto błogosławieństwo na czerwiec. Błogosławieństwo, a więc pływ energii, w którym otrzymujesz. Błogosławieństwo, a więc szczególny, precyzyjny, bardzo specjalny, zaadresowany w Ciebie rodzaj dobra. Błogosławieństwo to nazwa, która wielu osobom kojarzy się z Kościołem, bo tam je słyszeli. Wielu osobom to słowo kojarzy się z Matką Boską, z jakąś postacią świętego bądź świętej, z jakąś energią, która zobligowana swoją boską, wyższą naturą do tego, by dawać dobro, do tego, by sprzyjać, jest zawsze ku temu człowiekowi nastawiona przyjacielsko. Oto czas, by zmienić w naszym uważaniu, w naszych definicjach życia to, czym jest błogosławieństwo. Oto moment, gdy możemy pojąć, bo jako ludzkość mamy wreszcie substancję do pojęcia tego, że błogosławieństwo to pewien dar i nie trzeba być błogosławionym przez Ducha Świętego, ani przez żadną instancję administracyjną Kościoła, ani nawet przez ludzi, by błogosławieństwo dać. Wystarczy mieć kogoś, kto będzie chciał je otrzymać. Ponadto jest wielkim właśnie honorem i wielką potęgą dać błogosławieństwo, które zostanie otrzymane. Tym samym wyjaśniam Wam, dlaczego od kilku lat daję w swojej praktyce wideo właśnie tego typu. Dlaczego pomiędzy wiedzą na temat alchemii i zaklęciami, które przydatne są w magii rytualnej, otrzymujecie również przekaz nazwany właśnie błogosławieństwem. W miesiącu czerwcu, gdzie spotykają się energie bliźniaka i energie raka, spotyka się energia komunikacji, energia dojścia do porozumienia z energią rodziny. I te dwa tematy bardzo blisko przebiegają ze sobą, oczywiście nie tylko na kole zodiaku i na naszych zegarach, ale również w rzeczywistości fizycznej. Jako ludzie jesteśmy ze sobą połączeni. Mamy możliwość oddziaływania na każdego człowieka, który znajduje się w tym samym zasięgu, co nasz impuls. Jest to bardzo istotne, bo bardzo często pracując globalnie mierzymy się z tą odwieczną skalą jakość versus ilość i dla niektórych nie wygląda to optymistycznie. Wręcz przeciwnie. Świat który pod żądzą tak bardzo tępych i ograniczonych, zapatrzonych w materię ludzi toczy się na naszych oczach w jakieś swoje złe, ekstremalne zakresy, wydaje się być właściwie na takim etapie siebie, gdy potrzebni są no, profesjonalni superbohaterowie. I stojąc w tych sytuacjach czasami zdarzało nam się krzyczeć, wołać ich, tymczasem odpowiadało nam echo i ci, którzy zrozumieli tę odpowiedź, są tu dzisiaj ze mną. Oto my jesteśmy tymi właśnie superbohaterami Boga, którzy przydarzyliśmy się określonym sytuacjom, którzy wpisaliśmy w siebie określone sekwencje, częstotliwości i em, nawet dźwięki świata, by przez obecność dać sobie na to wpływ, by dać sobie obecność w tym doświadczeniu, bo tylko obecność daje Ci prawo do wprowadzenia w obecność zmiany, rozwiązania, właściwie czegokolwiek. Sytuacje i czasy my jako ludzie, jako gospodarze życia otwieramy od środka. W czerwcu błogosławieństwem takim naturalnym od życia, od świata, od planet będzie dla Ciebie zrozumienie wielu rzeczy. Będą dla Ciebie codzienne olśnienia i takie dojścia do wniosku, właściwie tak ważne, tak istotne, że można świętować ich rocznicę za rok i nawet za dziesięć lat. Oto powstaną w Tobie takie progi nowe, nie tyle progi, poziomy dojrzałości, które pozwolą Ci to samo, na co patrzysz i na co patrzyłeś, zrozumieć głębiej. Dostrzeżesz sens. Nagle okaże się, że oczy pokazują coś więcej niż kształty i kolory, są w stanie również pokazać istotę rzeczy. Czyli uruchomi się w nas dokładnie teraz, dokładnie przy um, świcie y, takiej nowej gęstości, co już od dawna nazywamy po imieniu, y, pojawi się w nas chęć odkrywania życia na nowych głębokościach, na nowych szczytach. Pojawi się chęć transformacji, ascendencji, sublimacji. Niektórzy mogą się izolować, inni wręcz przeciwnie, zdobywać nowe doświadczenia, łączyć się z nowymi grupami osób na zasadzie wzajemnej ekspansji i to nie terytorialnej, a takiej energetycznej. Można dojść do ciekawych sojuszy, ale ważnym tematem, jak już wspomniałam, będzie miłość i rodzina. Wszystkie relacje, które są w naszym życiu ważne i istotne, dostaną od nas, dzięki naszemu zrozumieniu tego, czym jest błogosławieństwo, dodatkową moc.
Jeżeli do tej pory o Twojej wartości w jakiś sposób y, mówiła Ci Twoja wypłata, albo to, jak wygląda Twoje ciało, y, albo o zgrozo, to, co mówią inni, tak teraz nastąpi denominacja wartości i globalnie w świecie, wśród systemów i układów, i w Twojej własnej, osobistej głowie i zobaczysz, gdzie faktycznie spoczywa, a właściwie to nie jest stan spoczynku, gdzie żyje, gdzie rozwija się Twoja prawdziwa, faktyczna wartość. Zobaczysz, jakim precyzyjnym, boskim instrumentem jesteś. Zobaczysz, jaka jest wartość Twojego słowa. Sponsoruje to znak bliźniąt w tym szczególnie sprzyjającym, oświecającym wręcz aspekcie. Dodatkowo Saturn i Jowisz bardzo ciekawie wpływają na nas teraz i będziemy mogli stanąć twarzą w twarz z tym, czy uważamy życie za sprawiedliwe, czy nie. Czy otrzymaliśmy wszystko w równowadze, czy też zupełnie nie. Ten czas to czas, w którym otrzymacie błogosławieństwo harmonii. I nie tylko szósta cyfra, czyli czerwiec, sponsoruje ten wpływ, ale sponsoruje ten wpływ, moi drodzy, ta potrzeba świata, ten naturalny zegar biologiczny Ziemi, który mówi, że koniec chaosu nastąpił, i w tym błogosławieństwie odnajdziecie spokój wynikający z wiedzy, spokój wynikający z, albo z zaufania w informację wewnętrzną, czyli mówimy wprost, połączenie z intuicją, albo odkrycie innych zakresów, głębokości, pokładów komunikacji, połączenia, tego, co tak naprawdę Ty możesz wpisać sobą w świat, ale jako taki dekoder rzeczywistości, jako taki odbiornik zmysłowy, co też możesz przeczytać. Tak jakby Twoje oczy, patrząc na te same rzeczy, otworzyło się szerzej. W moim błogosławieństwie na czerwiec ku Tobie płynie życzenie, ażeby życie zafascynowało Cię raz jeszcze i, i by ta fascynacja rozwijała się, przechodziła różne fazy i etapy przez cały Twój czas bycia w obecności na ziemi.
Gdy wszyscy mówią o Dniu Dziecka, o wewnętrznym dziecku, ja rozwijam ten temat do głębi z okazji wspaniałej pełni w Strzelcu i mówię odważnie, znajdźmy coś więcej. Znajdźmy w sobie nie tyle wewnętrzne dziecko, co wewnętrzną dzieckość. Którędy jest ta nasza radość, którędy jest nasz entuzjazm, co należy dodać do naszego czasu dnia, żeby wyszły z tego iskierki szczęścia w oczach. Co takiego nam sprawia przyjemność, jest w stanie zawsze wzbudzić zafascynowanie i radość. Jako alchemicy spójrzmy na siebie. Kompozyt niesamowicie związany, połączony z naturą, niesamowicie harmonijny, intuicyjny sam z siebie organizm ludzki, który to organizm mamy do dyspozycji, by przeżyć życie jak najlepiej. Oto czas takich zrozumień, czas optymalizacji. Życzę Ci, by Twoje zrozumienia doprowadziły Cię do mocy lekkości, doprowadziły Cię do wielkiej potęgi tego, czym jest radość. Życzę Ci, byś odnalazł i byś odnalazła dokładnie te zajęcia, te praktyki, które dają Ci takiego rodzaju dokładnie rozwinięcie siebie, które dają Ci warunki, by faktycznie rozkwitnąć całością. Życzę Ci, by czerwiec stał się dla Ciebie powodem do uśmiechu na całe życie, powodem do świętowania, powodem do zapamiętania tego miesiąca i jego dni w najwyższej radości, by pozwolił Ci odkryć nowe pokłady swojego charakteru i nowe aspekty siebie, dokładnie wynikające ze szczęścia, i by wszystko to, co w naturze przebudziło się już pełną odwagą do tego, by istnieć, zainspirowało Twoją naturę do pełnego, odważnego istnienia. By wszystko to, co może w Tobie przynieść piękno, co może w Tobie przynieść prawdziwe wartości, co może Tobą zostać wpisane w świat jako cud, by to nastąpiło. Abracadabra. W błogosławieństwie od sił anielskich dla Ciebie jest jeszcze coś bardzo ważnego, co Tobie przynoszę, mianowicie błogosławieństwo spokoju.
Błogosławieństwo spokoju mówi o tym, że gdy cały świat usiłuje namówić Cię na podążenie jego tempem, a właściwie na to, by Twoja uważność rozbiła się na miliony drzazg i podążyło za tempem każdej informacji, Ty potrzebujesz odnaleźć własny rytm, własne tempo siebie, swojej informacji i ustanowić to połączenie mocnym i stabilnym. Błogosławieństwo spokoju mówi o tym, że to, co wprowadzasz w rzeczywistość, w życie, jest odporne na zwątpienie i na zawahanie. Spokój to siła idąca do przodu. Wydawałoby się niektórym, że taka, która spowalnia, lecz ja powiedziałabym raczej taka, która pozwala przyjrzeć się pod mikroskopem i w zwolnionym tempie całej wspaniałości procesu. Możliwe jest, by prędkość i spokój nastąpiły jednocześnie, lecz spokój jest potrzebny zwłaszcza tam, gdzie z prędkości, ze stresu wyniknęły, czy to w naszych organizmach, czy w naszym grafiku, jakiegoś rodzaju zaburzenia. Oto czas wyleczenia siebie spokojem. Połączcie się z naturą. Zwróćcie uwagę na to, że drzewa mają swoją potęgę. To, co pod naszymi stopami, ma swoją potęgę i my, przemieszczając się po ziemi na boso, jesteśmy jak chodzący wodospad, który łączy się dokładnie z tym, co płynie nad nami i pod nami. Skorzystajmy z tej wiedzy. Niech ten miesiąc, niezależnie od wszystkiego, niezależnie od tego, czy mamy zrobione obowiązki w pracy, czy mamy posprzątane w domu, niech ten miesiąc będzie dla nas jak świętość niedzieli w dawnych czasach, czyli niech jest celebracją, niech wpisze relaks, cokolwiek to dla nas znaczy. Jeżeli nie wiecie, polecam stand-up Sztuka Relaksu. Błogosławieństwo bawi i uczy. Jeśli chcecie sami wprowadzać w świat wartości, to jest doskonały czas, by nauczyć się, że wartość to też odpoczynek. Wartość to umiejętność zregenerowania się po wyjściu z jakiegoś tematu. Wartość to umiejętność namówienia swojego organizmu na jakiegoś rodzaju radość i zabawę. Wartość to przypomnienie sobie, Którędy i w jaki sposób my indywidualnie jesteśmy w stanie tworzyć tą dobrą, unoszącą, pozytywną, inspirującą energię w świecie, czyli tym samym spędzać czas, dawać swoje sekundy istnienia na takie rzeczy najważniejsze. I żebyście właśnie odkryli ym, najważniejszość w tym, co prawdziwe, w tym, co spokojne, w tym, co naprawdę wasze i ażebyście przestali w końcu używać programów typu poczucie winy, yy, bądź też kody niezasługiwania, gdy chodzi yy, o tak bardzo potrzebny i wbudowany w naszą ludzką naturę relaks. Nie mylcie tego z lenistwem, nie mylcie tego z nieróbstwem. Czasami potrzebujemy, żeby synapsy naprawdę odpoczęły. Potrzebujemy pośmiać się do chmur, poczuć trawę pod stopami albo gdziekolwiek preferujecie. Potrzebujemy być w tym dokładnie świętym, dziecięcym, a niczym niezaburzonym związku z naturą. I tego też w tym wspaniałym czasie Wam życzę. Natura jest potęgą, która decyduje, czy o czymś popłyną rzeki życia, czy też nie. Dlatego też z całego serca i z całego światła, z całego życia i z całej mocy życzę Wam, ażebyście odkryli naturę siebie i w tej naturze rozwinęli całkowicie swoją moc na ziemi, w tej inkarnacji, w tym życiu, w szczęściu, w radości i oczywiście w miłości, jak w najwspanialszym, właściwym domu siebie. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Abracadabra. Uznaj dokonanym.